Witam, pozdrawiam, proszę Państwa, szczęść Boże. Nazywam się Filip, Pietowski Filip, pozdrawiam Nelę. No i przechodzimy do gotowania herbatki w kubku typu systemu Alice. To jest taki fajny pokrowiec, taki jakby okryty jakby takim ociepliną, kurczę, do plecaka Alice. Bardzo mi się on podoba, nie ukrywam. Rączkę sobie przewiesimy do góry, żeby to miało mniej więcej ręce i nogi. Przejdziemy też do wątku historycznego. Zjem sobie rację żywnościową dzisiaj w lesie, tak żeby nie być ani głodnym, ani bez energii. Także myślę, że warto zaparzyć sobie najpierw kawkę. Dopiero potem przejdziemy sobie do jedzenia. Może racji żywnościowej już nie będę nagrywał, bo każdy zna zestaw, ten taki indywidualny zestaw, który jest niezbędny, żeby przetrwać. Choć nie jest to racja SSG, tylko SR zwykła jednodniowa, to uważam, że zabieranie takiej racji chociażby jednej do lasu, takiej prowizorycznej, mimo że mam tu jedzenie typu grochówka, takie różne tego typu rzeczy, to jest to bardzo fajna alternatywa, bo zawsze dostarcza w razie W, na przykład gdy znajdziemy się w sytuacji odmrożenia takich różnych tego typu rzeczy, dostarcza wiele energii, także no jest to bardzo fajna, fajna, fajna rzecz. Oczywiście zobaczymy, jak tam woda. Z tej strony może by mi się cerata nie spaliła monowska. Tak sobie położymy nad ogniem. Ech, zawsze marzyłem o czajniku, pamiętam. No myślę, że jeszcze troszeczkę będę musiał zaczekać. Gdyż jest też warto zwrócić uwagę, <laughs> jak pięknie śnieg pokrywa drzewa. Jest to coś niesamowitego. Jak ten śnieg pokrywa te połacie tego terenu. Warto zwrócić uwagę na ten śnieg. Bardzo pięknie mi się podoba zima w lesie, jesień, zima. No, zima myślę, że dopiero przyjdzie taka fajna, taka minus 15, minus 20, na co bardzo liczę. Jak tam woda? No, można zalewać. I przejdziemy do wątku historycznego. Na co zapraszam Państwa na pogawędkę historyczną. Za Wasze zdrowie, proszę Państwa, pozdrawiam Nelę. Obiecałem, że pozdrowię. Oj, chyba za mało wody wlałem. No najważniejsze, że ogień się pali. I pozdrawiam Państwa cieplutko, gorąco, serdecznie. Życzę zdrówka.